Dzień dobry Państwu. Poproszono mnie, abym powiedział kilka słów i moich poglądów na tematy kwantowe, polowe, fizyczne, na tematy świadomości, na tematy rzeczywistości, po prostu na tematy takie, których bardzo wiele ludzi w tej chwili interesuje. Więc zaczniemy od takiego ogólnego tematu. Wyobraźmy sobie, że wygraliśmy w totolotka i w związku z tym chcemy zbudować nowy dom. Co nam do tego będzie potrzebne? No, musimy znaleźć miejsce. No, piękne miejsce. Znaleźliśmy piękne miejsce, kupiliśmy działkę. Co teraz musimy zrobić? No, chcemy mieć murowany dom. Wobec tego musimy skądś dostać cegły. Albo musimy je zrobić sami, a jak nie, to musimy mieć kogoś, żeby nam te cegły zrobił. Potem musimy mieć architekta, który nam zaplanuje, jak ten dom będzie wyglądał. No i kogoś, kto ten dom nam zbuduje i, i również um, chcielibyśmy mieć w tym domu jakichś domowników e, i żyć w tym domu dobrze, świadomie, z radością. Także to jest taki plan normalny, ziemski do, do wykonania. A teraz pójdźmy trochę wyżej. Wyobraźmy sobie, że mamy stworzyć wszechświat, czy wszechświaty. Jesteśmy tak, tacy mocni, ale nie tylko stworzyć go, żeby go zostawić, bo jak zrobimy dom, to założymy tam komunikację, możemy się z tym domem, domownikami kontaktować. Także chcielibyśmy się z tym wszechświatem również kontaktować, cały czas być w nim, być z nim w, w kontakcie. Wobec tego musimy zbudować ten wszechświat z czegoś takiego, co będzie w stanie, w stanie z nami się kontaktować. Wobec tego wyobraźmy sobie, że robimy tak. Tworzymy takie bardzo elementarne jednostki świadomości.
Takie, coś takiego, co jest mniejsze niż jakikolwiek atom, jaki sobie wyobrazimy. Coś takiego, co ma taką elementarną świadomość. Co to znaczy, że ma świadomość? To znaczy, że może poznawać rzeczywistość. Ta rzeczywistość wokół tego czegoś będzie rozpoznana przez, przez tą jednostkę świadomości. Jak również ta jednostka może się komunikować z innymi jednostkami i w związku z tym mogą się na przykład łączyć w grupy, w pary, tworzyć jakieś większe, większe jednostki z tej jednostki świadomości. I równocześnie dostajemy coś, co pozwala nam się komunikować z tymi jednostkami, dlatego że to będzie komunikacja w obie strony. Czyli jedną z cech świadomości, taką bardzo ważną, to jest to, że można się komunikować z tymi, z tymi jednostkami, czy potem z układami, które zaczną powstawać z tych, z tych, z tych jednostek. No ale żeby te jednostki mogły istnieć i poruszać się, no to musimy im stworzyć przestrzeń jakąś. Wobec tego naszą magiczną siłą tworzymy odpowiednie, odpowiednią przestrzeń i w tej przestrzeni tworzymy te, te jednostki. No i teraz te jednostki będą również potrzebowały energii, aby działać. Wobec tego zrobimy im układ, który im będzie dostarczał energii. Taki układ to się nazywa zwykle siatką kosmiczną. To jest specjalny układ. Jakbyśmy rozmawiali tutaj z fizykami, to byśmy podali cechy tego układu, różne fizyczne własności, które pozwalają <clears throat> z tego układu, pozwalają oddziaływać tym jednostkom świadomości z tym układem, bo ten układ też będzie świadomy, bo świadomość ze świadomością może, może oddziaływać. Czyli zaczynamy budować wszechświat, który będzie cały świadomy. Nie będzie w tym wszechświecie nic, co nie byłoby świadome. I teraz jak się wrócimy tu na ziemię i popatrzymy się na wszystko, co nas otacza, to to wszystko zostało stworzone z jednostek świadomości. Czyli wszystko ma swoją świadomość. Nie ma nic takiego, które, co by nie miało tej świadomości. My mamy określoną świadomość, bo mamy określone, określone grupy, określony układ, z których jesteśmy zrobieni i, i, i to stwarza dla nas świadomość. Fotel, na którym siedzę, ma swoją świadomość, bo jest zrobiony z tego samego materiału, z tych samych jednostek. W związku z tym, jakbyśmy powiedzieli, ten stwórca, ten główny mistrz, który to wszystko zrobił, cały czas jest w kontakcie z tymi jednostkami.
I równocześnie wszystko, co te jednostki robią, co ta świadomość robi, jakich, jakich doznaje doświadczeń, ta cała informacja natychmiast wraca do, do Stwórcy i Stwórca może sobie z tym zrobić, co chce, może sobie stworzyć następny jakiś wszechświat, trochę inny i tak dalej, i tak dalej. I w ten sposób mamy układ, w którym nie ma rzeczy nieświadomych. To wszystko jest zbudowane ze świadomości. I teraz ta świadomość ma również źródło energetyczne, to, tą, tą siatkę kosmiczną, która po, pozwala im budować następne rzeczy. Bo, bo co się, co się dzieje? No, ten stwórca jest bardzo dobrym menadżerem, wobec tego deleguje rzeczy do robienia. Deleguje tym jednostkom, tym układom całym, żeby one coś innego robiły, a wszystkie, cały zespół tych wszystkich doświadczeń poprzez to połączenie, połączenie komunikacyjne, które ma cała świadomość, wracają z powrotem do Stwórcy. W związku z tym to wszystko jest, proszę Państwa, fizyka. To wszystko nie działa inaczej, tylko to jest dokładnie fizyka. Tak jak się mówi, to mówi się, że, że Pan Bóg jest największym fizykiem, bo jest. W związku z tym ten cały układ, który, układ cały, o, o którym mówimy, cały czas musimy pamiętać, że nie ma nic, co nie miałoby świadomości. W związku z tym można się z tym komunikować w taki czy inny sposób. Komunikujemy się tutaj na Ziemi, na naszym poziomie, na którym, na którym działamy, w naszej rzeczywistości. Trochę później będziemy o, o tym mówili, co to jest rzeczywistość i jak, jak się do tego ustosunkować. Ale w każdym razie nie ma nic, co by istniało, co by nie miało, co by nie miało świadomości. Bo to jest jedyny sposób, bo nie można, nie można stworzyć czegoś, z czym by się nie można było komunikować, tak powiem, i puścić gdzieś tam nie wiadomo gdzie, bo, bo nie ma nic takiego.